Wielka prośba pana kierowniczego, pana Jana Szymińskiego. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Katowicach i Śląskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Częstochowie. Serdecznie witam na wystawie koni ras zimnokrwistych. Za mo-, dosłownie za momencik rozpoczniemy ocenę tych koni, także serdecznie wszystkich już zapraszam. A w międzyczasie chciałbym Państwu przedstawić naszą szanowną komisję, która dokona dzisiejszej oceny. Przewodniczącym komisji jest pan Jacek Hebda, dyrektor Wojewódzkiego Związku Hodowców Koni w Warszawie.
Oddział Radomiów to wieloletni sztuki. Bardzo prosimy o prezentację koni w kolejności katalogowej. W kolejności katalogowej, także jeden, dwa, trzy, a czwóreczka? Czwóreczka już idzie. Oczywiście prosimy o, o, e, uważać. Bardzo zro-, proszę zrobić miejsce. Jest to, są to zwierzęta, mogą się łatwo spłoszyć i może dojść do nieszczęścia. Także błagam, proszę wszystkich widzów oglądających o ostrożność, jak konie będą wprowadzane i wyprowadzane. Konie ustawione są w kolejności katalogowe od najmłodszego. Także koń z numerem jeden jest najmłodszy, a koń z numerem cztery najstarszy w tej klasie koni rocznych. Wstęp dziesięć, chód dziesięć. I za chwilkę podam Państwu wyniki ostateczne, a tymczasem poproszę Pana Przewodniczącego o komentarz odnośnie ocenę tego konia.
Ale mamy panią polecam, jest naprawdę.
Ciężko przedstawicielki zapraszamy, naprawdę jest bardziej wypracowany, myślę, że ta wystawa dzisiaj tutaj jest coraz bliżej organizowana, to jest to jeszcze do
Naleweczki, Antoś,
Dużo
Ale
Ile tego bigosiku, proszę pana? Nie, nie dajemy na porcję, dajemy na wagę, to niech pan...
To mi troszkę. Dobra, starczy.
Tak?
No.
To nagrywani? To nie. No. Nie, no tutaj kamerka ma.
Kolejka, jak będzie kolejka, to wtedy stamy, stamy, biega, nie, kolejka z tamtej, bo tak to wie.
To na razie tutaj, na tym. Bo one wezmą i tu porwą.
Zaraz zrobimy.
Ale... No ustawcie się. Siadaj.
Tak, dziewczyna jest.
Siadaj. Matka.
Hej, hej, tak to Janisek naszą trawę siece, wiecie? Coś ich nam tutaj zaczyna kropić, chyba musimy tako zaśpiewać, żeby to poszło, żeby to rozegnało.
Rozegnało.
Teraz taką mocną tu zaśpiewam, pomóżcie nam odrobineczkę, to nie ma siły, żeby to nie pomogło.
Hej, hej!
Ho, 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 piknie gro, ho, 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 piknie gro. Siedzi nuda na kamieniu, cymodutek na ramieniu. Ho, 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 piknie gro. Siedzi nuda na kamieniu, cymodutek na ramieniu. Ho, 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 piknie gro. Ho, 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 piknie gro. Ho, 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 piknie gro. Siedzi nuda na stolicy i przebiera.